Siemanko, z tej strony DżoDżo i witam Was w kolejnym filmie, kolejnej części poradnika z trikami do fidget spinnera. Zapraszam do oglądania. Tak jak mówiłem, dzisiaj druga część poradnika z trikami do fidget spinnera. Z góry Was przepraszam za pogłos, jaki może występować, ale tu w Zawierciu jeszcze nie mam ogarniętego miejsca do nagrywania i jedyny pokój, w którym mam duży spokój, nikt mi nie przeszkadza, jest cały pusty, a jest dość duży i to echo się robi. Ale przejdźmy już do trików z fidget spinnerami. Ostatnio pokazałem Wam totalne podstawy, coś od czego trzeba zacząć, żeby w ogóle myśleć o zabawie w jakieś triki bardziej zaawansowane ze spinnerami. Zostawiłem Wam też pracę domową, która miała na celu trening tego podrzucania, łapania w różnych pozycjach. Oczywiście chodziło o zmianę pozycji. Widzicie teraz, jak to wygląda w praktyce, że ja też to potrafię wykonać, że to nie było tylko gadanie. No ale jeśli już macie opanowane to, co ostatnio, no to zapraszam do tego filmu. Jeśli nie, no to tutaj macie odnośnik do pierwszego filmu. Co najpierw? Dzisiaj pokażę Wam trzy rzeczy, które można łączyć w fajne sekwencje. Może nie są aż bardzo trudne, ale na pewno są trudniejsze niż poprzednie rzeczy i jest to rozwinięcie przede wszystkim wyrzutów. Najpierw zwykły wyrzut, ale z dodaniem małej wariacji, czyli na przykład wyrzut pod ręką, pod nogą, za plecami. Fajna sprawa, jeśli chodzi o urozmaicenie. Na początku może wydawać się to łatwe, że wyrzucamy pod ręką i łapiemy, ale wbrew pozorom nie jest tak łatwo, bo dłużej tego spinnera mamy poza zasięgiem naszego pola widzenia, dlatego jest ciężej go złapać. No i od czego polecam zacząć? Przede wszystkim na początku dobrze opanować zwykłe łapanie, zwykłe wyrzuty, a potem polecam zacząć od ręki. Jest to fajna przeszkoda, możemy wykorzystać rękę, wyrzucić gdzieś tego spinnera tutaj, złapać z powrotem oczywiście w tą samą rękę, albo jakoś kombinować z drugą. Potem polecam zacząć od nogi, nawet nie zacząć, kontynuować od nogi, to jest fajny też sposób. Dość łatwo tego spinnera wyrzucić pod nogą, a jest to trochę trudniejsze, bo trzeba się nachylić, to spinnera wyrzucić, na pewno wyżej go trzeba wyrzucić, więc musimy mieć też opanowane dość wysokie wyrzucanie i łapanie spinnera. Ale noga też jest fajnym, wdzięcznym miejscem, pod którym można tego spinnera wyrzucić. Wtedy można też łapać drugą ręką bez problemu. No a ostatnia rzecz, najfajniejsza i najtrudniejsza, czyli wyrzucanie za plecami. Wyrzucanie za plecami jest o tyle ciężkie, że spinnera przez długi czas mamy poza naszym zasięgiem, polem widzenia. Dlatego musimy mniej więcej dobrze ufać sobie i wiedzieć, gdzie go wyrzucamy. Przede wszystkim trzeba go wyrzucić tak, żeby nam nie zahaczył nigdzie o plecy. No i musi wrócić z powrotem tutaj, żeby go złapać. Czyli musimy go w taki sposób wyrzucić, żeby poleciał za plecami, no i wrócił tutaj, żeby go złapać. Jakie mam dla Was rady, jeśli chodzi o takie wyrzucanie? Przede wszystkim nie zaprzątajcie sobie głowy tym, jak spinnera wyrzucacie. Dużo osób myśli, jakby tego spinnera wyrzucić, żeby on dobrze poleciał. Nie myślcie o tym, jak spinner jest rozkręcony, to jak go rzucicie w ten sposób, nieważne pod jakim kątem, to on zostanie pod tym kątem. Spinner w trakcie lotu się nie obróci, o to się nie musicie martwić, więc jedna rzecz z głowy, jeśli chodzi o myślenie na ten temat. No i jedyne, na czym skupcie się, na czym się macie skupić, to tak naprawdę wyrzut spinnera w dobre miejsce, czyli przede wszystkim przy rzucaniu zza pleców skupcie się na tym, żeby tego spinnera wyrzucić tak, żeby on tu przed Wami wylądował potem, a łapanie, no to już inna sprawa, no to już jest po prostu dużo, dużo treningu, jeśli chodzi o łapanie.
Druga część, drugie rozwinięcie, które chciałbym Wam pokazać, wykorzysta to, co Wam pokazywałem, czyli że spinnera zamiast tak trzymać, możemy też trzymać na jednym palcu. On, jak widzicie, balansuje. Niektóre lepiej, niektóre gorzej, zależy tu dużo od wyważenia takiego spinnera, ale możemy go trzymać na jednym palcu i dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co już widzicie, łapanie na jeden palec. Możemy tego spinnera łapać nie tylko po przerzucie w dwa palce, tak jak go trzymamy, ale możemy też go złapać na jeden palec. Jak zacząć w ogóle, jak podejść do tego? Przede wszystkim mała odległość, tak jak przy wyrzutach, zacznijcie od małych odległości, czyli stąd przerzucamy tutaj, potem rozszerzamy, ale na początku parę centymetrów wystarczy, żeby tego spinnera wyrzucić. Musicie złapać jakby taki akcent, zobaczyć, że rzeczywiście da się, to trzeba wyczuć, po prostu trzeba to wyczuć. Poza tym polecam na początek łapać spinnera na tą część palca, tu jest dość duża powierzchnia, tak jak go trzymam teraz na kciuku, widzicie? Jest to duża powierzchnia, tak naprawdę palca, ta spodnia część. I tam łatwiej go złapać, bo dużą powierzchnię po prostu łapiemy, potem możemy przechodzić do bardziej pionowego łapania w ten sposób nawet. Tylko oczywiście ciężej tutaj spinnera utrzymać, bo powierzchnia jest mała, małą powierzchnią styka się palec ze spinnerem, ale jest to też możliwe i to jest już jakby takie też fajna rzecz, którą możemy ćwiczyć ciągle, bo po pierwsze nauczymy się łapać na palec, ale potem możemy to rozwijać i łapać już bardziej pionowo na ten palec. Jak spinner jest dobrze rozkręcony, dobry, stabilny, to bez problemu też to zrobicie. Trzeba też dodać jakąś amortyzację, żeby on się Wam po prostu od palca nie odbił. To jest najważniejsza rzecz, a można bardzo fajne potem rzeczy z tym robić. Trzecia rzecz w tym poradniku, najciekawsza według mnie i chyba najtrudniejsza w niektórych aspektach, to odbijanie spinnera. Ja osobiście, bo na pewno więcej osób na to wpadło, ale ja osobiście zwróciłem na to uwagę w Będzinie na zawodach, gdy ten spinner często spadał mi na podłogę, on się odbijał od podłogi i kręcił się dalej. Pomyślałem, że skoro się odbija od podłogi, to czemu by nie wykorzystać też jakiejś części ciała, żeby go odbić. No i pierwsze, o czym pomyślałem, to było kolanko. Kolano jest jednak częścią ciała, która jest dość duża, ma dużą powierzchnię, jest w miarę płaska i łatwo tego spinnera odbić. Potem możecie kombinować. Jak widzicie, ja tylko na razie odbijam tego spinnera kolanem, jeszcze nie kombinuję z innymi elementami, ponieważ widziałem osoby, które odbijają tą częścią na przykład ręki, które odbijają wierzchnią częścią dłoni. Jest to też możliwe, ale są tam pewne problemy, bo poza tym, że trzeba trafić spinnera, to zwróćcie uwagę, że w tym miejscu każde napięcie nasze ręki w inny sposób, chociażby ruch palcami, już sprawia, że wszystkie mięśnie nam tutaj się poruszają i ten spinner pod innymi kątami spada, a bardzo ważne w odbiciu jest, żeby uderzyć płasko w tego spinnera. To samo z dłonią. Jak widzicie, jak ruszam dłonią, to wszystko tutaj chodzi i wystarczy w innej pozycji dłoń przytrzymać i już całkiem inaczej odbijamy. Kolano jest o tyle dobre, że przeważnie tu jest płasko, nieważne jakbyście go nie napięli, to tam wiele się nie zmienia, łatwo tego spinnera odbić. No jest to też pewien ruch wygodny, żeby o 90 stopni akurat to kolano podnieść w górę, dlatego od tego polecam zacząć. No i tak jak mówiłem, skupić się na tym odbijaniu. W te dwa elementy, w moim wypadku żółte, można stukać, pukać, nic się ze spinnerem nie dzieje, dopiero jak uderzymy w ramiona, to on się zatrzymuje, więc trzeba tak umieć go odbić, żeby jak najbardziej ograniczyć lub nawet całkowicie wyeliminować dotykanie ramion, żeby ten spinner nie spowalniał i się nie zatrzymywał. No i to by było na tyle w tym filmie. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy Wam się podobało, jeśli uda Wam się z tych trików, ponieważ to, co pokazałem, to trzy rzeczy, które same są dość proste, ale w połączeniu mogą stanowić fajną sekwencję. Możemy na przykład takiego spinnera wyrzucić za plecami, podbić kolankiem i złapać na jeden palec. To już jest bardzo fajna sekwencja, takich sekwencji jest jeszcze więcej. I to, co dzisiaj Wam pokazałem, to świetny start, żeby już móc zrobić bardziej zaawansowane właśnie sekwencje. A do takich sekwencji nie potrzebujecie poradnika, potrzebujecie tylko spinnera i kreatywności. Potrzebujecie kreatywności, trochę pomyśleć i można fajne triki już wykombinować. Jak uda Wam się zrobić jakąś fajną sekwencję i ją nagrać, to możecie mi ją wysłać na fanpage'u, możecie też wysłać ją na maila, który jest podany w informacjach dotyczących tego kanału. Także czekam na Wasze filmy. No a już niedługo widzimy się w następnym filmie, gdzie pokażę Wam rzeczy z dwoma spinnerami, czyli do tych dzisiejszych wymagań dojdzie jeszcze drugi spinner, będzie trzeba posiadać drugiego spinnera i pokażę Wam, że z dwoma spinnerami też można jakieś dodatkowe wariacje tego, co znamy i jakieś nowości robić. Jest to o wiele ciekawsze, ale też trudniejsze, no bo dwa spinnery to dwa razy więcej problemów, no i też radości. I dlatego cieszę się, że mam nadzieję, że się Wam spodobał ten film. Dajcie znać, jakie jeszcze rzeczy chcielibyście zobaczyć, nie tylko triki, ale co w ogóle ze spinnerem chcielibyście zobaczyć na tym kanale, jakie filmy dotyczące tej małej, bardzo popularnej zabawki. No a ja się z Wami żegnam, jeszcze raz bardzo dziękuję. Widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!